Trzy dni temu w Bibliotece Narodowej była taka dyskusja Areopagu studentów Instytutu Nauk Politycznych, przedstawiciele chyba dziesięciu partii. <coughs> Koło mnie siedział przedstawiciel Partii Zielonych. No, odstawił swoją mantrę, prawda? Ja nie, nie bardzo rozumiem, jak można bronić roślinności, jednocześnie nie chcieć, żeby był dwutlenek węgla w atmosferze i, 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 i żeby było ciepło, no ale to już wymaganie logiki od zielonych, wiadomo, że zielony to niedojrzały czerwony, no to jest lekka przesada, powiedziałbym okrucieństwo. W każdym razie on tam sobie, sobie gadał, ale potem w tym, tam brała udział pani minister Jakubiak, ona była ministrem w czasach PiSu. Yy, i zadałem jej pytanie, już tak w kuluarach zupełnie, niech pani wytłumaczy jedną rzecz. No, taka bezpośrednia konfrontacja z zielonymi to mi się zdarzyła tylko raz w wyborach, yy, to było w, do województwa białostockiego były wybory. No i w tych wyborach U P R, bo ja byłem członkiem U P R, dostała cztery procent, a zieloni dostali zero przecinek trzy chyba procenta, czy, czy coś koło tego. I niech mi pani powie, dlaczego tych zielonych się słucha? Dlaczego się traktuje jak poważną siłę polityczną, prawda? A na przykład U P R-u nie. Polecenia zielonych się wykonuje, ich, ich wskazówki są poważnie rozpatrywane. Przecież niby dlaczego? No i wyjaśnienie jest tylko jedno. Tutaj są jakieś siły zainteresowane, prawda, za granicą, albo i, i różne firmy, które nie, nie chcą czegoś tam, prawda? I ci ludzie biorą łapówki za to, żeby, za to, żeby pozwolić na budowanie jakiejś autostrady, bo jak nie, to się będą przy, przykuwali łańcuchami, prawda? I oni te dzielą się tymi łapówkami z kimś w rządzie, no bo nie rozumiem, jakie może inne, inne wytłumaczenie, że takich no kompletnych bęcwałów, którzy bredzą od rzeczy, się wysłuchuje, prawda, mimo że no, ich zdania się kupy, kup, kupy nie trzymają, być może po prostu to nie są łapówki, tylko po prostu trzeba się przykuwać do drzew. Jak człowiek się przykuje, to znaczy, że trzeba z nim rozmawiać. No, widocznie takie jest życie. Ja jednak myślę, że to po prostu zwyczajnie łapówki.